Cześć, dzień dobry, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj we własne zdrowie, a dzisiaj porozmawiamy o naszych butach i o naszych stopach. Dlaczego? To już Wam wszystko wyjaśniam. Już jeden odcinek został nagrany, lecz nie z mikrofonem. Często zwracaliście mi uwagę w komentarzach, że słabo słychać i że można zainwestować w mikrofon. Akurat ten jest drugim mikrofonem, który wcześniej nam się pierwszy popsuł i mam nadzieję, że tym razem będziecie mogli lepiej mnie słyszeć podczas codziennych czynności, na przykład pieczenia, gotowania lub też odkurzania na słuchawkach. Także zapraszam Was na ten odcinek. Porozmawiamy dzisiaj o butach i dlaczego jest tak ważne inwestowanie we właściwe obuwie i we własne stopy, które noszą nas przez całe życie, a z tym wiąże się pewna historia i zapraszam Was na ten odcinek. No i zacznijmy od historii, która się pojawia notorycznie w moim gabinecie. Często przychodzą do mnie klienci, u których stosuję zabiegi refleksologii stóp lub też łączę z terapią refleksologię stóp. No i wtedy ludzie mówią, no warto zainwestować te własne stopy, bo one noszą nas przez całe życie. No tak, ale pytam się, co robicie w tym kierunku, żeby inwestować we własne zdrowie. Spoglądam na obuwie, spoglądam na stopy, patrzę, wypytuję. No i jak się okazuje, te osoby niestety niewiele robią poza tym jednym masażem. No i nie oszukujmy się, ten jeden masaż nic nam nie zmieni i nic nam nie wniesie w nasze życie, jeżeli my nie zmienimy tak jakby codziennych nawyków, które utrwalamy codziennie. I co możemy zrobić, żeby zmienić te nawyki? Przede wszystkim musimy spoglądnąć na nasze stopy. Na nasze stopy, a w szczególności na obuwie. Zapraszam Was, chodźcie, zerknijcie na obuwie. Później Justyna założy tego buta i pokażę Wam, o co chodzi, ale zauważcie, o co chodzi z tymi butami barefoot minimalistycznymi. Przede wszystkim chodzi o to, żeby było wystarczająco miejsca. Zauważcie, ile będzie miało miejsca palec u stóp tutaj w tym szerokim bucie, gdzie będzie można poruszać wszystkimi palcami, a ile będzie miał miejsca tutaj ten but, kiedy jest zawężony. Zaraz Justyna założy ten but, bo to jest Justyny but stary, rozcięliśmy go specjalnie na potrzeby filmu, tak żeby Wam pokazać, co się dzieje ze stopą w takim normalnym bucie użytkowanym codziennie. I następnym czynnikiem, na który powinniśmy zwrócić uwagę, to jest giętkość naszej podeszwy. Giętkość naszej podeszwy tak, aby nasza stopa mogła pracować. Zobaczcie, jak ja mogę zwinąć tego buta. I wtedy nasze mięśnie stopy, stawy i kości mogą razem ze sobą współpracować i tworzyć jakby stabilną podstawę, stabilny fundament naszego ciała. Przede wszystkim trzy punkty podparcia. Duży paluch, tutaj mały paliczek palców i pięta to są trzy punkty podparcia naszej stopy.
I na tych trzech punktach podparcia przenosimy nasz ciężar stopy. Jeżeli mamy twardą podeszwę, no to sobie wyobraźcie, pracuje troszeczkę jak taka sztywna struktura, która nie może przynosić, po prostu ona tak się wachluje. Dzięki temu, że mamy giętką podeszwę, nasze stopy, nasze mięśnie stóp i więzadła mogą doskonale pracować. Oczywiście pamiętajcie, że na początku to nie jest takie proste założyć tylko buty i powiedzieć, kurczę, robię dużo dla swoich stóp. Ważne są te też ćwiczenia wzmacniające stopy. No i nie zapominajcie także o tym, że początki są trudne, czyli przestawienie się z takiego obuwia na obuwie barefoot minimalistyczne jest troszeczkę inne. Zaczynają nas na początku troszeczkę te stopy boleć, bo one po prostu będą budowały swoją objętość, te mięśnie znowu staną się jędrne, dzięki czemu te jędrne mięśnie będą nam amortyzowały cały ciężar naszego ciała. Następny czynnik, który warto zwrócić uwagę w butach, które będziemy wybierali, no to grubość podeszwy. Buty barefoot oferują z reguły bardzo cienką podeszwę. Tu na przykład ten but oferuje 3 mm podeszwę, a ten but, który mam na sobie, ma 4 mm podeszwę. Ja zacząłem swoją historię i swoją przygodę z butami barefoot od tych butów, które mam na sobie. I powiem szczerze, że to był doskonały wybór, bo one są tak jakby przekaźnikiem, który pozwoli nam się przetransformować z butów normalnych na minimalistyczne. Możemy w nich chodzić normalnie po ulicy, lecz jeżeli chcemy już później pójść w taki naprawdę styl barefoot, no to powinniśmy zainwestować w buty już takie naprawdę mocno giętkie. Jeżeli chcemy trenować, powinniśmy na początku wzmocnić stopę, a dopiero później przechodzić na buty barefoot. No i teraz często zadajecie mi te pytania, czy warto stosować wkładki do takich butów, kiedy mam płaskostopie. No i odpowiem to tak na to pytanie. Ani nie jestem zwolennikiem, ani przeciwnikiem wkładek. Uważam, że to doskonałe narzędzie, które może wspomagać naszą stopę ortopedycznie. Czyli na początku, jeżeli mamy płaskostopie, jeżeli chcemy zadziałać wielopłaszczyznowo z wielu stron, warto zastosować tą wkładkę. Lecz z czasem po prostu bym ją wyrzucił. Z czasem trenowałbym mięśnie, z czasem bym zainwestował w buty barefoot albo przynajmniej buty, które oferują właściwą ilość miejsca, czyli właściwą ilość miejsca na palce, tak aby przeciwdziałać haluksowi, który paluchowi koślawemu, żeby się nie kierował do środka. No i później z tej wkładki bym rezygnował, bo jeżeli nasze mięśnie i więzadła będą dosyć mocne i stabilne, no to wtedy te płaskostopie nie będzie tak nam dawało w 4 litery. Ja osobiście sam mam płaskostopie i powiem szczerze, nie noszę wkładek i tutaj nie chciałbym tutaj radzić, czy macie założyć tą wkładkę do butów, macie włożyć ją, czy nie włożyć. Przede wszystkim każdy musi ocenić swój stan indywidualnie lub udać się do specjalisty i zobaczyć, jak to wszystko wygląda, ocenić też jakość chodu.
Dobrze, skierujmy się ku temu, żeby Justyna założyła tego buta swojego starego i żebyście zobaczyli, jak wyglądają jej palce, jej stopa w tym bucie, bo to jest bardzo ciekawe zjawisko i zapraszam Was do tego. No i odsłaniamy kulisy, co się kryje pod takim zwykłym butem, takim butem codziennym. Zobaczcie, rozkroiliśmy tutaj całą grzbiet buta. Zauważcie, co się dzieje z palcami. Jeden palec kieruje się tutaj ku koślawieniu. Zauważcie, co się dzieje z tym drugim palcem i zauważcie, gdzie jest mały palec. Ile miejsca oferuje ten but na przód stopy. Także, moi drodzy, takie buty w dłuższym okresie czasu powodują to, że nasze stopy, zauważcie, nie mają nawet szansy pracować. Justyna, porusz palcami. Nie ma. Teraz puściłem stopę, żeby też nie było. Ten but, jeżeli przykryje, tak samo nie będzie mógł, nie mogła Justyna pracować. Także, moi drodzy, skierujmy się ku właściwemu obuwiu. Co powinno właściwe obuwie oferować? Przede wszystkim powinno być szerokie i oferować właściwą ilość miejsca na wszystkie palce u stopy, bez ściskania ich, z możliwością ich poruszania. Czyli zakładacie but, sprawdzacie, czy możecie poruszać stopą. Podeszwa powinna być w miarę płaska, tak aby różnica wysokości pomiędzy palcami a piętą wynosiła 0, tak aby cała stopa miała podparcie. Elastyczne i bez usztywnień nasza stopa powinna pracować, czyli buty powinny być elastyczne i bez usztywnień. Pamiętajcie, że składa się z 26 kości, 33 stawów oraz bardzo dużo ilości mięśni, ścięgien i więzadeł. Także mamy zakończenia taśm powięziowych, które mogą mieć wpływ na poprawne funkcjonowanie naszego organizmu i wpływać także na postawę naszego ciała, a także na nośność naszych stóp. Także zwróćcie uwagę, jak wygląda ta stopa i ten obrazek chciałbym zostawić w waszych głowach, jak będziecie kolejnym razem przymierzali buty, a już wam tłumaczę, jak ja przechodziłem z obuwia normalnego do obuwia minimalistycznego i tutaj pozwolę już Justynie ściągnąć tego buta. Jak ja przechodziłem z normalnego obuwia do obuwia barefoot. Ta zmiana następuje u mnie stopniowo, bo jeszcze nadal mam stare buty, po prostu żal mi ich wyrzucić, znoszę je do końca i stopniowo będę wymieniał te buty, czając się na dobre promocje z różnych marek. Które marki polecam? Póki co ja zakupiłem buty z własnej kieszeni, z własnych pieniędzy, Barebarix, Vivo Barefoot, Justyna zakupiła z Belenki i z tych wszystkich marek jesteśmy naprawdę pozytywnie zadowoleni. Chcemy w przyszłości spróbować z polskiej firmy Brubek. Mamy nadzieję, że to będzie jak najbardziej udany zakup. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także moi drodzy, nie musicie od razu wyrzucić wszystkich butów.
Od razu zakupywać 10 par nowych. Wymieniajcie je po prostu stopniowo i z tym stopniowym wymienianiem ćwiczcie własne stopy. No i właśnie do ćwiczenia przechodzimy, co możemy zrobić, aby zachować nasze stopy w dobrej kondycji. Ale żeby zachęcić Was do pozostania na moim kanale, na naszym kanale, filmik z ćwiczeniami ze stopami, ćwiczeniami dla stóp będzie w kolejnym odcinku, a ja Wam opowiem, co Wy możecie zrobić, żeby jeszcze zadbać o własne stopy w dniu codziennym. Na przykład, jeżeli pracujecie, macie pracę siedzącą, gdzie macie home office na przykład, to możecie ściągnąć buty i pracować boso, żeby nie stłaczać tych palców butami czy też kapciami, pracujcie boso. Jeżeli pracujecie przy biurku, miejcie gdzieś tam piłkę tenisową lub jakąś inną piłkę, dajcie sobie pod stopy i rolujcie je. Jeżeli macie taką możliwość, pracujcie też palcami u stóp. Pracujcie, starajcie się podnosić duży palec u stóp, a potem małe, tak żeby po prostu zachować całą ruchomość naszej stopy. Kąpiecie się, stosujcie kąpiele zmiennocieplne, czyli zimna woda, ciepła woda. Pobudźmy krążenie w naszych kończynach dolnych. Także polecam rolowanie wałkiem lub też stanie na macie akupresurowej. To doskonale pobudza nasze zakończenia nerwowe, gdzie w końcowej fazie wpływa na nasze czucie proprioreceptywne, czyli te czucie skórne, czucie zewnętrzne, co się dzieje. Pamiętajcie, że nasze stopy mają tysiące zakończeń nerwowych i dosyć mocno wpływają na nasz organizm, lecz myślę, że to jest materiał też na kolejny odcinek i o tym Wam opowiem w kolejnym odcinku. A w tym momencie dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam Was do odcinka, w którym mówiłem też o butach barefoot. Tam jest troszeczkę inaczej, z innej strony omówione, gdzie odrysowałem stopę, pokazałem, jak wygląda stopa w takim bucie, a tutaj mieliście na żywo, jak wygląda stopa w bucie normalnym, a jak może się zachowywać stopa w bucie barefoot minimalistycznym. Dzięki wielkie, pozdrawiam Was serdecznie, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Inwestujcie we własne zdrowie, hej!